Siemano, z tej strony TheTuverse. Tak, TheTuverse. A to jest Minecraft. I zaczniemy nową serię z Minecrafta. Będzie, ona się nazywa Zagrajmy w Minecraft. To będzie, no, takie solo z Minecrafta. Dobra, i jak to weźmy sobie już tak. Zagrajmy w Minecrafta. E, nowy świat. O, zrobimy sobie bonus chest, bo mi się nie chce zapierdalać. Weźmy sobie tak, tu już wszystko jest ładnie, to wpiszę sobie zero siedemset, po spacji dziewięćdziesiąt siedem, po spacji dziewięćdziesiąt osiem. Potem i jeszcze do tego wpiszemy sześć dziewięć. O, i gramy. Poczekajcie, zrobię małe cięcie. Dobra, już jestem. E, tu ściszymy tylko music. Wow! Tak, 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 tak i tak, okej. O, skrzynka. Czemu są takie lagi, kurwa? Czekajcie. Wyjście. Tak. Wyjdź. Zakończ. Okej. Okay. Już nie ma lagów. Uuu, ile drewna. Siekiery. Tu, tu. Jeszcze sobie to weźmiemy. I zabijemy kurczaczki. Uuu. Gincie chuje. Muszę mieć jedzenie, sorry. Gin, cfelu. Dobra. Teraz musimy... Wow, jakie drzewa! Ale drzewa. No, hajs będzie. Jakie? Hinduskie? Ja chcę normalne polskie pospolite drzewo. O, jakiś nowy kwiat. Co to kurwa, co to za nowy Minecraft? Haha, i jeszcze skina nie mam, nie? Beka. A mnie wkurwili.
Weźcie, poczekajcie jeszcze jedno cięcie, gówniane cięcia, ale... Z... Dobra, już jestem i mam skina. Tak, taki fajny skin, dobra. I co to są za kwiaty? Dobra, musimy się streszczać, bo dzisiaj nie mam zbytnio czasu na odcinek. Hmm. Uuu, no. To tutaj gdzieś się wybudujemy. Tak podejrzewam. No, dzisiaj sobie gramy w Minecrafta. Ale Minecraft jest stary i przestarzały i do dupy. No i co z tego? Ale był fajny, jest fajny. Tu, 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 tu. Ale dziwne kwiaty. Jeszcze te lagi. Kurwa. Co to za kwiaty? Murzyńskie drewno. O Boże. Umiem kopać drewno. Nogami. A wy tak umiecie? Dziwny jest ten nowy Minecraft. Strasznie dziwny. Tu. Tu. Jezu, ile to trzeba drewna nakopać. Ile to trzeba drewna nakopać. Dobra, tu. Ile mam? Spróbujemy taką małą chatkę tu zrobić. Gdzie mniej więcej gdzieś tu. Tak, gdzieś. Tak, na razie tylko. Dobra, tu i tu. Jest. Czego trzeba teraz tak? Craftinga. Tak. Craftinga położymy tu. Skrzynię walniemy tu. Dobra. I teraz zrobimy drzwi.
Dobra. I drzwi będą gdzieś tu. Nie? Jestem ciekaw, czy są jakieś nowe stwory, jakieś zwierzaki, coś takiego. Tak. O, jest git. Hmm. E, pedale! No co? Czekaj. Niech ja pójdę tu. Nie ruszaj się. Nie ruszaj się, powiedziałem, kurwa. Pięć. Dobra, dobra. Loda! Już! Do loda! Tak, wiem, to było bez sensu. Tak, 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 tak. Tu. Mam nadzieję, że ta seria wam się spodoba. I mój nowy mikrofon. Niedawno kupiony. To znaczy wczoraj, jeszcze wieczorem. Specjalnie, żeby nagrywać. Tu. Mała ta chatka będzie. Mała, ale wytrzymała. Kurwa. Uuu, mało drewna mi zostało. Muszę oszczędzać. Tak, tak. Jeszcze będzie musiało mi starczyć na podłogę. Więc mi to trochę zajmie. Dobra, to tu mamy. Teraz tu weźmiemy na szkło, żeby było. Dobra. Dawaj to. Chuju. Dobra. Idziemy tu do mojej chaty. Teraz tak trzeba tu. Tu. Na... Czemu ja mam te drzwi tak postawione? Ja pitole. Ja cię... Kurwa. Ja pitole. O. A, bo one są tak normalnie. Oni zrobili teraz lustrzane odbicie, tak? Ja. Dobra, to trzeba teraz kamienia. Patyczki. Kilofa. I tu już pod nami, tutaj po prostu. Dobra, nie zesrajcie się, kurwa.
Co to kamienie? O, to jest kamień. Ile potrzebujemy? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. O kur... Jeszcze dwa. Dobra. A. Dobra. Kraftujemy. Dobra. Jest. I teraz tak. To tu. I tutaj raz, dwa, trzy. Dobra. What? What the fuck? Gdzie ty tu kurwa wchodzisz, chuju? I co, nic z niego nie dostałem? Ja, a nie, tu jest mięszko. To trzeba jedzenie schować. Jezu! To tu ma być. To tam być. Łuk potem będę musiał zrobić. I strzały. Jakoś tak ładnie tu dekorujemy. A można tak? Nie. Taki kwiatek. I ten kwiatek. I tu. O, i teraz jest ładnie. Przepięknie. Nie. O, dobra. A nie mówcie, że nie, bo zabiję. Dobra, mamy cztery szkła. To tak. Gdzie walniemy? Tu dwa. Dobra, tak. I jeszcze walniemy jedno tu. I jedno tu. O. Łóżko, kurwa. Łóżko. Ja muszę coś zjeść. Zjem se chlebek. Dobra. Odstawimy i zjem jeszcze jabłko. A mięsko sobie usmażymy. Nie żałujemy murzyńskiego drewna. Dobra. Mięsko nam się tu smaży. A my nadal nie mamy wełny.
A to z tego można zrobić wełnę? Czy jak to się robiło? Nie, to nie z tego. To było z nici. Sprawdzę, już nagrywamy. Tu, tu, to już ma razem wszystko trzy minuty. O, shit. A nie, ten ma. Ten. No, szczegóły. Ej. To jakoś... To już nagrywamy około piętnastu minut, to za chwilę skończymy ten odcinek. Dobra, już mam to. Tu. Za chwilę będziemy to smażyć. Dobra, moi drodzy, kończymy ten y, przepiękny odcineczek, w który nie musiałem go dać do kamerki, tak więc na razie.